Wczoraj byliśmy w gwatemalskim Tikalu, a dzisiaj jesteśmy już w Belize i jesteśmy w San Ignacio, w samym miasteczku. 10 minut 20 na piechotę można dojść do Cahal Pech. Nie wiem, czy to tak się czyta, ale są to ruiny małej wioski, która powstała już w 1200 roku przed naszą erą i ludzie żyli w niej do IX wieku naszej ery. Podobnie jak w przypadku El Miradora, nie wiemy, dlaczego opuścili swoją siedzibę. Wiadomo tylko, że nie było to związane z napadem czy z jakąś katastrofą naturalną. Wstęp kosztuje 10 dolarów.
Wygląda jak duży.
Wygląda jak wiewiórka bez ogona.
Nie przypomina troszkę szczurowatego takiego.
Tak jak mówiłam, wstęp kosztuje 10 dolarów belizyjskich, czyli 5 dolarów amerykańskich. Jest też małe muzeum z artefaktami znalezionymi tutaj. Coś jeszcze chcemy powiedzieć? Jak na razie nie widzimy nikogo, gdyby tutaj był, także jest przyjemnie. W okresie klasycznym żyło tutaj około 10 tysięcy ludzi. Tutaj to jest plac A. W sumie jest tu 8 placów, od A do H. Z tego, co wyczytałam w muzeum, większość mieszkańców tej wioski, miasteczka, byli to farmerzy, tylko niewielka garstka arystokracji mieszkała w samym centrum tego miasta. Niestety przez to, że San Ignacio rozrastało się dosyć szybko, to na przestrzeni lat małe wzniesienia, na których były chatki normalnych ludzi, farmerów, zostały zniszczone. A tutaj znajdują się 34 duże struktury, budynki, ale cały czas trwają prace wykopaliskowe.
Teraz jesteśmy przy placu E, który jest wspaniałym przykładem architektury mieszkaniowej Majów. Zbudowany został na wielu poziomach, także mamy tutaj dużo schodów, pokojów oraz liczne przejścia. I w końcu, co znaczy Cahalpech i dlaczego? Otóż w języku Maja Cahalpech znaczy miejsce kleszczy. I nazwa ta pochodzi z lat 50., kiedy zaczęto tu prowadzić pierwsze prace archeologiczne. Na tym terenie po prostu były pastwiska z dużą ilością kleszczy.